A tu jest ornament, wzór. To jest taka podstawowa budowa kroszonki, że szlaczek w koło i na tych wolnych dwóch miejscach ornament. Kroszonkę prawidłowo powinno się dzielić właśnie na dwie części szlaczkiem albo na cztery. Zawsze na parzystą liczbę. Jajka rysujemy. Kreseczkę. Możecie mieć z tym problem, ja pomogę kreseczki zrobić. Myślę, żeby to było... Pomogę Wam prostą kreskę zrobić. I najprostszy. Ja nie będę żadnych skomplikowanych rysować. Najprostszy. Możemy jakieś listeczki w bazie. Koło. Jeżeli chcemy uzyskać coś takiego, trójwymiar, to się tak nazywa, przestrzeń, przestrzenne jakieś wzory, to rysujemy jakby połówkę kwiatka, że mamy wrażenie, że ten kwiatek, który teraz rysuję, jest tam dalej, schowany za tym pierwszym, bo ten mamy na pierwszym planie. Zawsze zaczynamy od pierwszego planu i później dorysowujemy kolejne plany.